I to powoduje też w dużej mierze, że czynniki, które kiedyś nie wpływałyby na nas tak łatwo, teraz bardzo mocno się aktywują, dużo mocniej na nas oddziałują. Dlatego kiedyś właśnie zadała mi jedna z koleżanek pytanie, jak to jest możliwe, że wszystkim teraz się coś odpala. Właśnie dlatego, że jesteśmy dość mocno przesileni, a tych czynników kryzysowych teraz jest po prostu ogrom. Niemniej jednak, wracając do tej radosnej puenty, pamiętajmy o tym, że każdy kryzys jest naturalnym, absolutnie naturalnym etapem w naszym życiu, który jest po prostu takim, taką bramką do tego, żeby skoczyć odrobinę wyżej, żeby się rozwijać. I jeśli spojrzymy na to z tej perspektywy, to jak niesamowity jest to okres, kiedy każdy z nas dostaje właśnie te bodźce do rozwoju, bodźce do weryfikowania starych rozwiązań, bodźce do szukania czegoś nowego. I jak niesamowicie może wpłynąć to na rozwój całego społeczeństwa, na rozwój jak właściwie globalny, w momencie, kiedy każdy z nas wykorzystałby właśnie to jako taki bodziec do tego, żeby podnieść poziom swojej świadomości, swoich umiejętności i jakości swojego życia. Dlatego właśnie kryzys sam w sobie może być naszym najlepszym przyjacielem. I o tym będę mówić więcej pojutrze, a w jutrzejszym odcinku przyjrzymy się bliżej temu, jak działa mózg w kryzysie. Ja wiem, że działanie mózgu w stresie to po prostu jest jakiś temat, który się przewija u mnie co chwilę. Niemniej jednak jest bardzo ważny, bardzo istotny i wbrew temu, że ja mam wrażenie, że po prostu mówię o tym non-stop, wcale nie jest to jeszcze takie oczywiste u nas, że chorujemy dlatego, że się stresujemy. Ale więcej o tym jutro. W takim razie dbajcie o siebie, trzymajcie się ciepło i jeszcze chciałam poprosić Was z całego serca o to, aby podzielić się tym podcastem, jeśli znacie kogoś, komu taka wiedza byłaby przydatna albo chociaż interesująca. Do usłyszenia jutro.